Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Last of Us. Słuchajcie, jesteśmy w drodze właśnie do uniwersytetu. Tak w ogóle, gdzie ja mam jechać? A, okej, mam swoją odpowiedź. Może tu zaraz włączyłem nagrywanie? Włączyłem. Okej. Jest, dotarliśmy na miejsce.
Zero strażników. Pusto.
Ej, a to co jest?
Myślałem, że kogoś już spotkamy.
Są zapasy.
Chodźmy do środka.
Okej.
Dawaj, skakuj.
Zapasy pozbierane.
Jedziemy.
Chociaż chciałbym jeszcze sprawdzić, czy może tutaj coś nie jest. O, części. No i chyba tyle. Dobra, tam jedziemy.
Wskakuj na konia.
Okej, ale teraz pytanie brzmi, którędy się dostać? O Jezu, ile tu jest namiotów. To chwila. Chcę się rozejrzeć tu troszkę.
Byłeś tu kiedykolwiek?
Co, uniwersytet?
Tak. Dlaczego nie?
Bo urodziła się Sara.
Byłeś żonaty?
Przez chwilę.
Co się stało?
Okej.
Zbyt wiele.
Zbyt wiele.
Okej, czyli myśmy się a no tak, przecież Ellie wie o Sarze, zapomniałem. Bo tak się zastanawiałem, jak on powiedział o ten, że urodziła mu się Sara, to tak się zastanawiałem ten. Jaka będzie jej reakcja, przecież...
Czy znajdziemy jakiegoś żywego świetlika?
Miejmy nadzieję.
A przecież zapomniałem, że Ellie się dowiedziała o Sarze od Marii przecież. Przecież powiedziała ten Ellie, że Maria powiedziała jej o Sarze. Ale dobra, chyba nic tu więcej nie ma.
Dawaj, wskakuj.
Ale mogliśmy się dowiedzieć, że Joel był żonaty, tylko że przez chwilę faktycznie, ale ciekawe, co się stało, no ale faktycznie pewnie za trudne, pewnie za dużo się działo między nimi. Ciekawe, z kim on w ogóle był.
Hej, a może tam?
Którędy? Hej, no! Oj.
Tak, to chyba jakieś wejście.
Dobra, mam nadzieję, że mi znowu z tym mikrofonem się coś nie spieprzyło, bo mi ten kabel ruszyłem. Kłódka. Widzę łańcuch.
Zamknięte na amen. Musimy znaleźć inne wejście.
Może przejdziemy górą.
Sorry, już jestem. Gdzie górą? Jak górą? Ty się tu górą? Czy... Ha? O czym ty, Ellie? Aha, pewnie trzeba tu coś... A, tu! Dobra, już mam pomysł. Ta. Nada się. No, to się nada. A tak serio, ostatnio mam w głowie, co by było, gdyby Sara żyła. O! Nawet brama się otworzyła.
Dobra, nie do końca o to mi chodziło, ale okej.
Ważne, że wyszło. Dobra. To wystarczy. Ellie, dasz radę wejść? Dobra. Wbijamy.
Dobra, jesteśmy w środku. Chodź, mała, podaj mi rękę. No chodź.
Dzięki. Rozejrzyjmy się.
Tech, spoko. Dobra, chodźmy. Zaraz, ile nagrywam? 4 minuty. No to spoko. Czy coś tu jeszcze jest? O, szafka.
Gdzie oni są?
Części. Suplementy. A to już... Właśnie, muszę sprawdzić zapasy. O Jezu, tutaj ile tego mam mało strasznie. O, sobie doróbmy. Okej, brakuje mi jeszcze 10 na rozchwianie broni. No, bierz to. Nic tu więcej nie ma? Poważnie? No dobra, no to skoro nic tutaj więcej nie ma... A tutaj może coś. O, aha. Naboje do obrzyna, ale już mam maksimum. Wyłącz tą latarkę na razie. Tak, leczenie mi się przyda. Weź, mogę zrzucić tą lampę, bo mnie trochę wkurza.
<clears throat> Ale chyba nie. Wow, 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 bierz te części. A nie, tutaj byłem już, to nieważne. Nic tu więcej nie zostawiłem, nie. A to co jest? Aha, tu jest jakieś wyjście.
Hop, hop! Świetliki! Mam tu lekarstwo na zarazę. Jacyś chętni?
Nie róbmy hałasu, póki się nie dowiemy, co jest grane.
No właśnie. No. Bez kitu, bądźmy na razie w miarę cicho, bo nie wiadomo, czy kogoś tu więcej nie ma. O, ostrze.
Proszę bardzo.
Ej, kurde, to w ogóle zużywam całe ostrze na drzwi, was pogrzało chyba. Co to jest? Eksplozja. O, ulepszono Mołotowa. Zwiększają się dwukrotnie. Uuu. To może się przydać. Tak, przeładujmy to. Pokaż, czy mi już... Jezu, nie ten przycisk. Czym to się robiło? A tym. <laughs> Nie ma tak zapomnieć. Zastanawiam się... Dobra, zmniejsz... Tak, to rozchwianie broni zmniejszmy sobie. Wow. Kurde, no ja się zawsze boję, jak ruszę tym kablem, że ten mikrofon mi się spartoli. <gasps> Narzędzia, ale bym przegapił. Poziom czwarty, nice. Ciekawe, czy uda mi się znaleźć wszystkie poziomy. Pewnie przegapiłem ten ostatni, znając życie. No ale się zobaczy. Może nie. Nic tu nie ma? O, szafka. Części. W ogóle dawno nie widziałem stanowiska do ulepszeń, bo kurde, mam pewnie już sporo tych części. Do stówy raczej już dobiłem. Ej, nic tu więcej nie ma w ogóle? Chwila, dobra. Jezu, a to co? Co to jest?
Nic przydatnego.
Została po nich tylko aparatura medyczna.
Nie rozumiem.
Spakowali się w pośpiechu i uciekli.
Może ktoś został.
No.
Nie oddalaj się.
Ej, nie wiadomo, czy kogoś tu nie ma. Lepiej uważajmy, bo nie wiadomo, co to było. Cholera wie, czy to był świetlik. Raczej nie. Świetlik to wątpię. Pewnie jakiś bandyta albo zarażony. Tak szczerze, wcale bym się nie zdziwił, jakby to był ten zarażony. A tu nic nie ma? O, jest! No, leczonko. Właśnie, dobrze te leczenia zbierać sobie z tych automatów, bo kurde, tak to sobie apteczki zaoszczędzę trochę. Ej, nic nie ma? Ha, dziwne.
Ech, no dobra, skoro nic tutaj nie ma, to idziemy. Aha. Ellie to otworzyła, okej.
Nie ma ciał. To dobrze, prawda?
Jeśli dowiemy się, gdzie sobie poszli.
<clears throat> No. Amunicja. Kurde, spory tu obszar jest. Bierz te części, albo dobra, weź tą cegłówkę już. Okej, to jest otwarte, ale zanim tam wejdę... A tu co jest? A nie, bo to jest... Nie, to bez sensu, żebym to rozwalił. Nic tu nie ma? Poważnie? Znaczy dobra, no już znalazłem ulepszenie Mołotowa i ulepszenie narzędzi. Ogólnie narzędzie. Poziom czwarty znalazłem, ale no jednak bym chciał coś jeszcze. Jakieś więcej zapasów, w sensie amunicja i tak dalej. Bardziej mi chodzi o amunicję do shotguna i do tego karabinu. Czemu tutaj ten? Ellie tam gdzieś poszła. A to co jest? Joel, no... Ej, mogłem to otworzyć, halo! Czemu nie mogę tego otworzyć? Dziwne. Dobra, nieważne już, trudno, nie otworzę tego. A, walić co. Co to jest?
Zarażeni zabili dwóch kolejnych strażników. Mają zwołać zebranie w sprawie bezpieczeństwa labu. Mamy tu cały nasz sprzęt, wszystkie dane. Personel przyzwyczaił się do życia tutaj. Muszę przeprowadzić kolejny test. Ta ogólna indolencja doprowadza mnie do szału.
Ha. Jakieś nagrania. Okej. Dobra, no to po tej stronie nic nie ma, no to chodźmy tam, gdzie Ellie była. A tu się rozejrzałem? Tak, rozejrzałem się chyba. Dobra. Nic nie ma? Ha, nic tu chyba nie ma. Co to było?
Cholera!
To pewnie mlaskacze, tak?
Nie, oni się nie chowają.
Laskacze? A nie klikacze? Dobra, jak zwał, tak zwał. Ej, nie. O kurde. Czyżby u mnie burza szła? Bo coś usłyszałem. Albo mi się tylko wydaje. Ej, nie, nie było mnie tu jednak w tym pomieszczeniu.
A, no dobra, no chyba nic tu nie ma. Jezu, sorry, sorry Ellie.
Jest.
Małpa!
Dobrze, że to nie mlaskacze.
Tak. Świetliki to też nie są. No, może tak się wczuli w te badania, że sami zamienili się w małpy.
XD.
Szukajmy dalej, to coś znajdziemy.
Szczerze, w ogóle bym się nie zdziwił, jakby to były małpy. Co to jest? Zdjęcia rentgenowskie narośli grzybicznej na mózgu pacjenta. Okej. O kurde. Ciekawe, czy wy słyszycie to stukanie deszczu. Jasny gwint, ale się u mnie rozpadało teraz. <gasps> Tam słyszę, jak tam leje. Znaczy nie widzę tego dokładnie, ale słyszę to.
4 palety aparatury laboratoryjnej zapakowane, gotowe do transportu. Teraz musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, co z wami zrobić. Mówią, że zarażoną partię trzeba uśpić. Wiesz, co ja o tym myślę? Pieprzyć to. To wy złożyłyście największą ofiarę. Jeśli ktoś tu zasługuje na wolność, to właśnie wy. Ej, ej, spokojnie. O kurwa! O nie. Ugryzła mnie. O Boże.
Okej.
Dobrze, że nie mieliśmy kontaktu z tymi małpami.
Jezus Maria.
Nie powiedział o tym wcześniej.
Kuźwa, aż mi okno zamknęło.
Wiem, szukajmy dalej.
Jezu, czekajcie, bo ja pierdzielę, aż mi ten... Ja mam okno uchylone tak, żeby jakoś powietrze mi wlatywało do pokoju, żeby nie było duszno, ale Jezus Maria, jak leje. Dobra, no jak jeszcze raz mi się zamknie, to okno zamykam już tak na amen, no bo kurde... Bez sensu. A to co jest? Zanim tam wejdę, w ogóle ile nagrywam? Jezu, 15 minut, a jeszcze nic nie zrobiłem. Dobra, wchodzimy. Co jest?
Nie łudź się, nie znajdziesz świetlików. Wszyscy odeszli.
Serio? No co ty?
A ja nie żyję. Albo wkrótce zdechnę. I mam nieco czasu na przemyślenia. Bywały lata, kiedy czułem, że jest pieprzony projekt to tylko marnowanie. Nie mogę tego dłużej ciągnąć.
No dalej.
Szukasz reszty? Cały zespół przeniósł się do szpitala Świętej Marii w Salt Lake City. Siedzą tam i wciąż ratują świat. Krzyżyk na drogę.
Wiesz, gdzie to jest?
Znam te okolice.
To daleko?
Kawał drogi stąd, nawet na koniach.
Co? Świetliki?
Na ziemię!
Cholera, to nie są świetliki.
Co to kurwa za jedni?
Nieważne. Wiemy, dokąd iść. Spieprzajmy stąd.
Bez jaj, spieprzajmy stąd. Kurde, którędy ja mam iść? Chwila, gdzie te debile? O Jezus! Chwila, zmieńmy na tą broń. Zamieńmy to, bo mam tylko jedno użycie tego już. Jezu, ja myślałem, że to są te... Siekiera. Tak. Ostrze sobie ulepszymy. No bo dobra, Mołotowa na razie nie chcę tworzyć. O cholera. No dawaj.
Nie daruję ci tego!
Dobra. Dwóch padło. Jezu, ale żem trafił. O ty dziadu, spierdzielasz? Ej, serio mnie ciekawi, czy wy słyszycie to jak... Znaczy dobra, no teraz... Teraz może nie leję, ale... Giń, panie, kurde. Co ja będę się użerać z tobą? O cholera, następni. Boże, ale ja mam...
Wow!
O, shit! Giń.
Ja pierdoczę, ale to było głupie. Jezu, Ellie! Giń. Giń, chłopie, kurde, nie będziesz mnie kuźwa denerwować.
Gdzie cię poniosło do cholery?
Tutaj mnie poniosło. Mój drogi. Co to leżało? Amunicja do shotguna, tak! Łożesz! Giń! Dobra. Dobra, giń, panie. Weź, że to przeładuj. No dobra, no w sumie co ja mam tu więcej przeładować? W sumie nic. Łożesz! Ej, won ode mnie, kuźwa! Zabieraj te łapska! O! Ożeż ty! Ała!
O rany! O! To co mam robić?
Rusz.
Co?
Rusz!
Wow! Boże!
Muszę ci pociągnąć.
Okej. Dobra, gotowy? Raz, dwa, trzy!
Teraz! Dostań się do konia.
Okej.
Kurde, ja nie wiem, czy to taki dobry pomysł był to wyciągać.
Nikogo nie widzę. Chodźmy.
Bo my się, kurde, wykrwawimy zaraz.
Joel, jak tam?
Nic mi nie jest. Nic mi nie jest.
Dasz radę przejść?
Tak.
Okej. Jezu. Szybko, szybko! Kurwa.
Widzę cię.
Dobra.
No weź, stary.
Ty zostajesz tu, a ja go zajdę z boku.
Ellie!
No musimy się zdać na nią.
Zabiłeś moich przyjaciół, dup.
Jezus.
Wyłaź, załatwimy to w przyjemniejszy.
Kurde.
Ty masko.
Ja ci dam, kuźwa.
Cholera.
Jezu.
Musimy cię stąd zabrać.
Ale my jesteśmy naprawdę w opłakanym stanie.
Przestań spieprzyć, Joel! A teraz chodź! Szybciej!
Jezu, naprawdę jesteśmy w słabym stanie.
Nikogo nie ma! Idziemy!
Dobra, chodźmy, chodźmy.
Dobrze ci idzie. Dasz radę.
Fajnie, dzięki Ellie.
Tutaj, tymi drzwiami. O rany, chodź, pomogę ci.
Jezu, Joel.
Nie!
Możesz iść?
Tak.
No to idź do chuja!
No idę przecież.
Chodź! Jest wyjście. Jeszcze tylko trochę. Uda ci się.
Tam jest wyjście, dobra. Jezu, Joel, dawaj.
Hej! Hej! Joel!
Za tobą!
Co?
Ellie!
Tylko kurwa spróbuj!
Dzieciak ma broń! Uważajcie! Hej!
O kurwa! O kurwa!
Ty mały gnoju!
Joel! Chodź! Wstawaj! Chodź, złap mnie! Dobra, idziemy. Przysięgam, że jak cię z tego wyciągnę, zaśpiewasz mi koncert.
Nie zapomnij.
<laughs> W sumie dotrzymał słowa w dwójce.
Czekaj. Otworzę drzwi.
Nie śpiesz się.
Dotrzymał słowa w dwójce i zagrał dla niej.
Chodź!
Co jest? Kurwa!
Chodź.
Weź, przyprowadź konia.
Dobra? Dasz radę siąść?
Idź.
Chyba uciekliśmy. Joel? Joel! Joel! Wstawaj! Wstawaj! Powiedz mi, co robić! No dawaj! Musisz wstać! Joel!
Zima. Mamy zimę, dobra. No ja mówię, naprawdę te pory roku poza latem są naprawdę już krótsze, bo lato było cholernie długie, a jesień to kurde i ile odcinków żeśmy ograli? W 4? O, króliczek, jaki uroczy. Dobra, nic nie mówiłem. Zupełnie nic.
Nie wystarczy nam na długo.
To był taki króliczek słodki, no. O, niezła zdobycz.
Zostań tu.
Kurde, no, ale to był taki słodki króliczek. Okej, no i teraz będziemy sterować Ellie.
Gdzie poszedłeś?
No dobrze, ile nagrywam? 26 minut. Słuchajcie, wiecie co? Tu sobie zakończymy dzisiejszy odcinek. Także mam nadzieję, że wam się ten filmik spodobał. No i cóż, trzymajcie się do następnego razu i cześć!